Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie na naszym kanale. Z tej strony Xaorus, a to co w tej chwili zobaczycie to kolejny dowód na to, że gry z dopiskiem 2 w 90% to totalna porażka i profanacja pierwszych części. W 5% tego typu produkcji można dostrzec częściowe nieporozumienie, w 4% pozostają gry, które można uznać za przeciętniaka, a pozostałe 1% to faktycznie dobre kontynuacje serii. Ten ostatni procent to m.in. Guild Wars 2 i EverQuest 2, które faktycznie są grami dobrymi. My jednak przejdziemy do mojej ulubionej części tych 90% tragicznych, tandetnych, badziewnych produkcji, które nijak mają się do tego, co pierwowzór prezentował. W tej części znajduje się totalnie Archlord 2 oraz dzisiejszy Cabal 2. <laughs> Spokojnie, nie przeklinałem, ale fajnie dać fanom pierwszych części opcję konkretnego określenia tych gniotów. Zaczynamy! Na drugą odsłonę Cabala czekaliśmy długo, bardzo długo. Jesteśmy przecież Polakami i to my stanowiliśmy sporą część społeczności tego wspaniałego MMORPG z zamkniętym światem. W oczekiwaniu na dwójkę postanowiłem nawet jakiś czas temu w cyklu Szybkie spojrzenie na klasyka powrócić do jedynki i zobaczyć, jak ona wygląda aktualnie. I co tu dużo mówić, wciąż wygląda dobrze, wciąż przesiaduje tam sporo osób, wciąż zachwyca tym, czym przyciągała setki graczy kilka lat temu. Nastał jednak w końcu dzień, kiedy otwarta beta Cabala 2 ruszyła. 2 lipca 2015. Od dzisiaj w kalendarzyku prawdopodobnie każdego fana tej świetnej gry zostanie oznaczony jako największa profanacja w historii. Wychodzi bowiem to. Widzicie? To dobrze, albo <laughs> może i nie. Lepiej zamknijcie jedno oko, dobra? Oto kreacja postaci. Klasy Warrior, Force Blader, Force Archer, Wizard, Priest i Force Shielder. Gdzie jest Blader? Nie ma, ale to było jasne od początku, kiedy usłyszeliśmy o drugiej odsłonie. Niestety sama kreacja nie wygląda zbyt futurystycznie. Force Shielder nie ma kryształowej tarczy, łucznik nie dzierży kryształowego łuku. No ale opcji charakteryzacji jest sporo, postać można sobie zmodować o wiele ciekawych fryzur, kolorków i twarzy. Od tej strony całkiem przyzwoicie, pomijając nawet fakt, że brak tu rdzennych akcentów, ale nie da się ukryć, kreacja postaci jest rozwinięta. Niestety tutaj rozbudowywanie jako takie się zaczyna i kończy. Czyli po 10 minutach przeszliśmy najciekawszy aspekt gry. Tak, brzmi dziwnie, ale wydaje mi się, że tylko tutaj można się nie nudzić. Dalej rozpoczynają się scenki wprowadzające. Zazwyczaj uważam to za przyjemny element, ale kiedy moja postać nie ma twarzy podczas rozpoczęcia gry, a z kolei na drugim komputerze, na którym grałem, po scenkach potwory znikły, to ciężko uznać start za dobry. Tak, sprawdzałem działanie gry na dwóch komputerach. Jeden to moja platforma testowa, a drugi to był laptop G551JM i gra działa paskudnie. Optymalizacja jest bardzo mierna i 60-70 klatek to ta górna granica. Zazwyczaj gra podczas walki lubi ściąć, a podróżowanie po mieście bywa bardzo nieprzyjemne. Poza tym z aspektów wizualnych należy spojrzeć na grafikę. Jest ładniej niż w jedynce, chociaż to pojęcie względne, bo jak na CryEngine gra wygląda bardzo słabo, chociaż lepiej niż Echo of Souls, ale nie, to nie jest wciąż pogromca Tery.
Postacie są niedopracowane, ich ruchy pozostają sztywne, drzewa to jakieś nieporozumienie, a tekstury rozciągnięto do tego stopnia, że na najwyższych ustawieniach powierzchnia, po której się poruszamy, oraz inne elementy otoczenia wyglądają jak wymioty. Dobrze strawione, gładkie wymioty. Nie potrafię tego inaczej określić, po prostu to jest jakieś nieporozumienie. Gra nie wyróżnia się niczym, a powinna już w kwestii grafiki. W końcu to Cabal, czyli połączenie science fiction i fantasy ze świetnie wyglądającymi skillami. Tyle, że tutaj zamiast miksu tych uniwersów dostajemy mdłe, zwykłe, tandetne fantasy, a zamiast ładnie wyglądających skilli ponownie mdłe, zwykłe krzyczenie podczas machania mieczem, ale o tym powiem przy walce. Jednak fabuła to jest dopiero gruba sprawa, ewidentnie interesująca, pełna dynamicznych zwrotów akcji, wciągająca, niesamowita. Czyli w skrócie, kolejny element, który jest zrobiony na odwal, bo gracze i tak połkną wszystko, przecież to Cabal. My to tylko konsumenci, a trendy są aktualnie przecież takie, a nie inne, więc mamy miliony beznadziejnych zadanek, a wszystko połączone autotrackerem, który można wyłączyć, więc niby go nie ma. Tyle, że tutaj uznałbym go jednak mimo wszystko za plus. Jest sporo gier, gdzie faktycznie autotracker albo przeszkadza, albo go nie używamy, bo jest się czym zachwycać w kwestii widoków. Tutaj natomiast warto dziękować twórcom, naprawdę z całego serca, że go dali, bo nie musimy obcować z tą grą zbyt długo i kiedy postać łazi, każdy może robić coś ciekawszego. Mapy są większe niż w pierwszej części, ale mniej interesujące, jakieś takie mniej dynamiczne, więc ów tracker to naprawdę zbawienna rzecz, żeby nie usnąć po pierwszej godzinie rozgrywki. Najbardziej emocjonująca w grze natomiast była zawsze walka. Cabal słynął z genialnych skilli, pięknego, przyjemnego combo, świetnych battle modów. Wszystko było płynne. No dobra, nie było, ale przynajmniej twórcy starali się, żeby każda animacja była sztuką, barwy były dobrane w sposób idealny, a blask wychodził poza obręb naszego monitora. Naprawdę, można było dostać epilepsji. Tutaj natomiast każdorazowe użycie umiejętności to takie pierdnięcie. Niby efekt spory, ale niesmak pozostaje. Nie no, żarty żartami, po prostu to wszystko już widzieliśmy i to naprawdę nie jest nic specjalnego w porównaniu do tego, co widzieliśmy w jedynce. Jedynka miała w sobie to coś. Po raz kolejny całość jest sztywna, brak polotu, animacje zrobione na szybko, podobnie jak i cała wcześniej wspomniana reszta. Dlaczego tak się stało? To wie pewnie jedynie sam producent. Wszystko uproszczono do minimum, dostosowano do dzisiejszych standardów. Bo po co się wybić, pokazać, trafić do fanów, skoro można trafić do szerokiego grona zjadaczy wszystkiego, co popadnie. I na koniec kilka ciekawostek. Słynne dungeony nie są takie jak z jedynki i może nie powinny być, ale powinny zawierać esencję. A tutaj jej nie ma, czyli potwory nie padają w znany sposób, gdzie najsilniejszy powoduje śmierć, a całość jest na czas. Dodatkowo na wyższych levelach drop jest bardzo prosty. Kilkanaście godzin farmienia daje nam pełny set. Fioletowe itemki wypadają w sposób taki, że zawsze mamy coś dla siebie. Całość, jak widać, bardzo uproszczona. Natomiast craft jest średni, receptury dropią bardzo sporadycznie, a NPC wydobywają surowce bardzo wolno. Działa to na zasadzie strategii przeglądarkowych. Wysyłamy NPC na 2 godziny i wydobywa on nam surowce podstawowe. Im wyższy poziom naszego wydobycia, tym lepsze. Następna ważna sprawa, która kompletnie aktualnie nie ma sensu, to PvP.
Punkty zdobywane za arenki, które teoretycznie służą do zakupu przedmiotów, pozwalają zakupić samej niskiej jakości itemy. Jedyna dobra sprawa w tej całej dziwacznej próbie wykonania Cabala to na siłę item shop. Kosmetyczny, a przedmioty z niego można kupić również w domu aukcyjnym za normalne pieniążki. Podsumowując, Cabal 2 to chyba największy zawód tego roku. Myślałem, że Echo of Souls wyszło mocno średnio i napompowała je spora promocja gry, ale Cabal przebija wszystko. Przebija Arklorda 2, który wyszedł w tamtym roku, przebija masę gniotów z tego roku. Po raz kolejny twórcy nie skupili się na rdzennych elementach, na esencji produkcji, a pokusili się o zrobienie gry w stylu kopiuj wklej szablon i osadź na nim nazwę znanego tytułu. Dno i jeszcze raz dno, które jest niedopracowane. Dlatego ode mnie jedyneczka, jedyneczka, łyk słoneczka w pochmurny dzień. Tak jest. Kiedy twórcy zrozumieją, że miliony wpakowane w tego typu reaktywacje można było załadować do pierwszych części, poprawić silnik, powiększyć świat, dodać coś nowego, ciekawego, popracować nad mechaniką. Arklord żyłby do tej pory i miałby się świetnie. Cabal miałby jeszcze więcej fanów i pewnie masę nowych epickich skilli. Ale po co? Można przecież przewalić kasy na nowe, śmierdzące MMO, budować hype latami i wypuścić coś, co nie ma czelności nosić nazwy słynnego Cabala. Jestem oburzony taką postawą Eastsoftu oraz tego, jak potraktował fanów jedynki, którymi jest prawdopodobnie 90% użytkowników tego portalu, którzy jednogłośnie wyrazili opinię na temat tej gry w komentarzach. Pozdrawiam przy okazji wszystkich, którzy zapłacili za paczkę wczesnego dostępu. Daliście zarobić nieudacznikom produkującym tego typu produkcje. To nie jest tylko moja opinia, gadałem ze sporą liczbą osób, nawet takimi, które zapłaciły za grę, aby dostać wcześniejszy dostęp. I co? Opinia jest jednogłośna, no po prostu syf. Jak można zrobić taką grę, która bazuje na nazwie Cabala i podać ją nam? No, ja nie wiem, ja tego nie rozumiem, naprawdę. Mniejsza z tym, jeżeli wam się podobało, łapa w górę, komentarz, subskrypcja. Do usłyszenia, pa pa!